I co? Taka opcja też jest. O, trafiłem kogoś artą.
Na pół
O, faktycznie.
Powinno już. Przynieś troszkę. Uważaj!
Tu, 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 tu. Boing. A, białem też nie, bo po co? Ojejku, nie. Już, co jest? Zabiłem mu działonowego, ale Panzer dwa, kuźwa, przeżył ostrzał w bok z tego pojazdu. Asystka. I tam jest ten... To uważaj, bo tam masz tego dwa F powalonego. Przepraszam bardzo. Nie, to ten pancerz, którego zabiłeś. To dawaj go. Ała. Widziałem to. A to ciężki sprzęt do was jedzie, panowie. <laughs> To żyje. Cześć. Nie, w sensie yy, on myślał, że to... Brawo ty. <laughs> Widzicie, jak się nazywa ten typ w Pancerze dwa? Why would you do? Spokojnie, bardzo chętnie go skrzywdzę. Właśnie to! Y, czemu? Gdzie? A, widzę, widzę.
Tak, tylko nie mogę, nie mogę przejechać przez głupi mur. Ja nie widzę kogoś. Wiem. Papa. Dobra. I tu nie zabiło jej, ale dobra, jest za daleko, żebym się tym przejmował. Spoko, powodzenia. Rudy już tam koksi. Rudy, jak mogłeś? To zły człowiek. Rudy, webu, pomóż. Bo ja szturmu... No ja też, ja też nie mogę się przebić. Ja musiałem godzinę wstrzelać w ten mur, żeby się przebić. Szwedzi niestety nie potrafią przejeżdżać przez mury. Rudy, nie rusza się przez chwilę. Z... To dla... Wiem. Dlatego chciałem, żebyś się nie ruszał, ale zdążyłeś podjechać. Yy, między innymi, ale widziałem, ale chciałem też, żeby ten pancer nas nie zabił na przykład. A gdzie on kuźwa jest? O, tutaj jest! <laughs> O kuźwa, to jest drugi! Dobra, już nie ma, nieważne. Au, Junkers. Y, przepraszam? To tak jak ja zrobiłem, też się nie robi. <laughs> Znaczy, to, to pelota jest mocna, jak ktoś umie tym jeździć. O, jakbyś się tylko wychylił, to byś dostał. Ja se poprzejmuję A w tym czasie, bo mi została połowa amunicji. A, Jezu, arta, super. Brawo, Rudy.
Nie, zabiję się, zabiję się A S-a, Rudy. Masz coś, Karol? Aha, aha, zabiję mu gąskę. Super. Ja się muszę cofnąć i trochę amos odnowić, bo kończy się. Co do mnie? Srany samolot. Rozwalił się ryjem koło mnie. Ciekawostka, nie uszkodził mi załogi, tylko przekładni z jakiegoś powodu. Spierdalaj. Ja wysłałem jakiegoś... Nie wiem, jest na pewno trzydzieści... Na pewno był trzydzieści pięć D. O, siema. Ała. Help. Help, czy coś. Bo trzy czołgi do mnie strzelają. Zaraz ci powiem, jak umrę. Yy, wszystkie. <laughs> Co? Kuźwa, trzy czołgi mi naraz wyjechały. A ja nie miałem szelsa. Nie, spoko, spoko, uważajcie, bo ich tam jest trzech. Bo to Włoch. A, no to dziwne w sumie. To... <clears throat> Super. Kurwa, ile oni mają tych sztukasów?
Dobra, ale wsadzić sawę w dupę. Nie wiem, czy, nie wiem, czy słyszałeś, co mówiliśmy, Karol, ale zgadnij, którym pojazdem zrobiłem te siedem fragów. Wszystkie, kuźwa, S P J-em. Ty mały włoski gnoju, ty. Z parę tysięcy. Jezu, ja się obsrałem, co to wyjeżdża, to nasz L V T. O Jezus, tu różnicę mu wywalił. No bo wiecie, bo jego ponton nie zatrzymuje pocisków. No nie? No, kacisp. Rudy po... Nieważne, mówiłem, że coś... Ale tam może ktoś jeszcze być, więc zobaczę. Już nie. Wiem, jadę mu na dupę. Trzymaj się tam. O Jezus Maria. O nie. Co jest? No kuźwa, Flak Panzer ustarany w krzakach. Kuźwa. Napisz, napisz. Karol, ty widzisz mój profesjonalny kamuflaż? Żryj artę, pelot. Mm. Sturmpanzer umarł od T dwadzieścia sześć cztery. <laughs> Wybuch. <laughs> Jezu, jaki to jest zwalony. Jaki to jest zwalony odgłos. Wiesz, rozmowa typowa... Nie, to jest po prostu typowa rozmowa fa- dwóch facetów uszami mojej dziewczyny. I nie tylko mojej, zgaduję. Nic, mówię, że to jest typowa rozmowa dwójki facetów w uszach jakiejkolwiek dziewczyny. <laughs> Cicho. Gadżin, badżin. <laughs> Mamy zbyt głupawy humor, sorry. <laughs> Na jakiej podstawie?
Rudy, widzisz mój wspaniały kamuflaż? Oj tam, oj tam.
Jeszcze trochę i zwyciężymy. Sojusznicy przejęli strefę.
Wow! Spoko. Wiesz, wiesz ile ja dostałem, Rudy? Pierda, ej, ten głupi chuj w Black Pantherze miał backupa, ale mu się nie przydał szczególnie. W każdym razie ja dostałem, Rudy, całe trzydzieści expa i pięćdziesiąt lwów za przejęcie tej strefy. Wiem, ale tak się tylko mówię, jakie istotnie. Bo... Spoko, spoko. Wiesz, biorąc pod uwagę to, że zazwyczaj się umiera od one-shota, to z karabinu. Co tu macie śmiesznego? Tak. Albo moje asu, które przeżywa strzału z siedemdziesiątki piątki, ponieważ ta siedemdziesiątka piątka trafia w lufę na tak odległości kilometra. To to logiczne. Co nie? Hmm? Możemy dalej to samo, ja się bardzo dobrze bawię. Gdzie oni są, no? Już przejmiesz.
Sojusznicy przejęli strefę.
I
Tylko tak dalej, a wygramy.
I very like this battle. Aż se w sumie zapiszę na YouTubeka.